Dzień dobry, witam Was serdecznie na warsztatach plastycznych. Spotkaliśmy się z okazji zbliżającej się Niedzieli Palmowej, ponieważ najwyższy czas na zrobienie palmy. Moi drodzy, są trzy rodzaje palm. Palmy słupowe, tutaj mam taką z zeszłego roku, palmy słupowe, które oczywiście są wyższe niż moja palma, mogą nawet sięgać kilku metrów. Palmy drzewiaste, jest to gałąź e, najlepiej wierzby z małymi gałązkami i do tych gałązek przyczepiane są wstążki, kwiaty, e, wstążki materiałowe, e, taśmy z bibuły. W każdym bądź razie to drzewko jest ozdabiane według gustu osoby, która to robi. No i trzeci rodzaj to takie bukiety. To takie bukiety właśnie jak tutaj widzicie, dawniej nazywane bagniątkami. I dzisiaj zrobimy właśnie taki bukiet, a właściwie nauczę Was robić kwiaty do takiego bukietu. Otóż, moi drodzy, yy, zaczniemy od kwiatów, popatrzcie tutaj, zaczniemy od kwiatów e, niezapominajki i kaczeńce. Później przejdziemy do krokusów e, i jeszcze później do takich różyczek z bibuły. Wcześniej chciałam przypomnieć, że na ósmego marca robiliśmy tulipany. I właśnie tutaj, popatrzcie, są tulipany. Tu za mną też są jeszcze tulipany, które robiliśmy wtedy. Więc jeśli wrócicie do filmu na ósmego marca, to wtedy będziecie wiedzieć, jak zrobić tulipany. Przechodzimy do kwiatów niezapominajek. Co będziemy potrzebowali? Oczywiście klej, jak zwykle magik, druciki dowolne, ponieważ nie będą widoczne, oraz krepina, bibuła. Potrzebujemy paseczki krepiny. Jak je robimy? Otóż przypominam, krepina ma takie podziałki, takie pasy. Jedna podziałka to pięć centymetrów. Nasz pasek na płatek to dziesięć centymetrów, czyli ucinamy dwie takie podziałki. Lekko naciągamy I tniemy sobie na około półtora centymetra szerokości taki pasek. Wystarczy. Potrzebujemy pięć na jeden kwiat. Ale żeby zrobić taki kwiat, potrzebujemy również środeczek. Środeczek to też krepina, wysoka na trzy centymetry, a długa, tak jak Wam się utnie, pięć, sześć, siedem centymetrów. Tą krepinę, ten paseczek ciasno zwijamy, robiąc taki rulon. Smarujemy klejem i zakańczamy. To nasz środek. Niezapominajki i kaczeńce rosną w takich grupkach, także po kilka kwiatów można razem umieścić. Takie paseczki łapiemy w połowie i przekręcamy, jak papierek od cukierka, taka kokardka wychodzi. Teraz składamy na pół i tutaj wzdłuż tego załamania i naciągamy. W jedną stronę ciągniemy i w drugą stronę. Co nam wychodzi? Wychodzi nam taka jakby łyżeczka, czyli z jednej strony wypukłe, z drugiej wklęsłe. Tak wyglądają nasze płatki. Następny płatek w połowie łapiemy, przekręcamy i wybrzuszamy. Kolejny łapiemy w połowie, robimy taki zakręt i brzuszek. W ten sposób pięć płatków mamy wykonanych. Środek przykładamy do pierwszego płatka w ten sposób, żeby był równo środek z płatkiem od dołu. Brzuszek płatka do środka. Układamy w koło. Pilnujemy, żeby było na jednej wysokości i ściskamy drucikiem tak w połowie. Nie na samym dole, tylko w połowie, popatrzcie, w połowie płatka. Można wymodelować i mamy zrobione.
Teraz musimy przymaskować drucik. Potrzebujemy pasek krepiny lub bibuły. Krepinę naciągamy, pamiętajcie. Początek smarujemy klejem i przyklejamy nad drucikiem, żeby nie było tego drucika widać. Kręcimy, kręcimy i wystarczy kawałek. I nasza niezapominajka, trochę taka duża, już jest zrobiona. Słuchajcie, ja wyjmę tą niezapominajkę, popatrzcie. Do pewnego momentu dojeżdżam tą łodygą, tak sobie kilka kwiatów zrobię i potem już owinę do końca razem. Tak, żeby nie robić za każdym razem do końca, bo i tak to w tej zieleni nie będzie widoczne. No dobrze, mamy zrobione niezapominajki. Teraz kaczeńce. Kaczeńce robimy z takich samych paseczków, tylko żółtych. Proszę. Pięć paseczków dziesięciocentymetrowych i z zielonym środeczkiem. Przyjrzyjcie się, zrobię jeszcze kaczeniec i przejdziemy do krokusów. Środek zielony i płatki. Montujemy dokładnie tak samo jak w niezapominajkach, czyli do pierwszego płatka przykładamy środek i dokładamy brzuszkiem do środka, układając, dokładamy kolejne płatki na jednakowej wysokości. Ściskamy drucikiem, ściskamy drucikiem w połowie kwiatu, popatrzcie, w połowie i owijamy znowu zieloną taśmą, tak samo jak w niezapominajkach. Znowu wyjmę. No, popatrzcie, tu nawet dołożyłam taki. Proszę, są zrobione y, z jedną wspólną łodygą.
Tutaj możemy jeszcze ten dołożyć. Jak zawiniecie, też możemy sobie tutaj dołożyć. No dobrze, mamy jeden rodzaj kwiatów. Teraz na tej samej zasadzie opierają się krokusy. Moi drodzy, krokusy, popatrzcie. Krokusy są różnokolorowe. Mamy krokusy białe, żółte, liliowe, fioletowe. Najpopularniejsze oczywiście są takie liliowe i fioletowe. Krokusy mają tą łodygę zrobioną prawie do końca, tak żeby były y, przymaskowane. Nawet zrobiłam im tutaj listeczki, aczkolwiek nie trzeba, ponieważ w takim bukiecie bardzo ważne jest, żeby dać zielone elementy. Jałowiec, tuje, bukszpan, cis. I tym jakby otulamy te kwiaty i nie widać tamtych łodyg czy liści. Ale jeśli chcecie listeczki dodać, to możecie tak zrobić. Na krokusy potrzebujemy płatki dłuższe, czyli o jedną podziałkę dłuższe. Jeśli tamte miały długość dziesięć centymetrów, to te mają mieć długość piętnastu centymetrów. Potrzebujemy też pięć na jeden kwiat. Tak naprawdę w przyrodzie krokusy mają sześć płatków, ale my zrobimy z pięciu, bo to wygodniej nam się będzie montowało. Krokusy w środku mają pomarańczowe lub żółte pręciki i słupek. Moi drodzy, nazywane są też szafranem, e, taka nazwa krokusów, ale szafran to też przyprawa używana w kuchni. Przyprawą właśnie są suszone pręciki, suszone słupki e, krokusów. Takich krokusów uprawnych, nieozdobnych. Żeby zrobić środek, potrzebujemy krepinę czy, czy, czy bibułę wysokości około siedmiu centymetrów. Naciągamy sobie i zrobię tu pod jeden. Rozcinamy z pięć czy sześć takich takich nacięć. Robimy dokładnie środeczek tak, jak robiliśmy do tulipanów. Czyli tak, zaginamy raz, zaginamy dwa, łapiemy za te zagięcia i skręcamy. Raz, dwa, łapiemy i skręcamy. Raz, dwa, łapiemy za zgrubienie i skręcamy. Mamy gotowy środeczek. Teraz czas na płatki. Dokładnie tak samo. Łapiemy w połowie, robimy taki zakręt, łamiemy na pół i naciągamy tutaj od góry. A teraz montaż. Montujemy odwrotnie niż kaczeńce i niezapominajki. Czyli tak, pręciki wkładamy do pierwszego płatka, ale ten brzuszek jest na zewnątrz, a w środku jest takie wgłębienie. Dwa. Staramy się oczywiście na jednakowej wysokości. Trzy, cztery, pięć. Jednakowa wysokość i tym razem drucik dajemy niziutko, ponieważ krokus ma wysoki ten kielich. Rozchylamy sobie. Może być taki bardziej rozwinięty. Proszę bardzo. I teraz znowu owijamy drucik taśmą. Smarujemy sobie klejem. Nad tym drucikiem przyklejamy, owijamy, zjeżdżamy niżej, coraz niżej. No i też nie musicie do końca. Możecie sobie już potem zostawić ten drucik, na przykład dojechać do pewnego momentu, zakleić A drucik obciąć na przykład tutaj, żeby nam się zmieścił, żeby ładnie to można było złapać. Jeśli macie ochotę zrobić e, listeczki, to moi drodzy, listeczki też około piętnastu centymetrów, ze trzy, może dwa, dwa i pół podziałki i kleimy nie tak, tylko zawsze do góry. Czyli dajemy klej i tak może nawet wystawać nad kwiat. Można go też tak potem powywijać. Tych listeczków jest dużo wkoło takiego krokusika. Możecie zrobić sobie więcej. To dwa rodzaje kwiatów. Teraz trzeci. Trzeci rodzaj to, popatrzcie, bibułowy kwiat, taka różyczka. Zaraz pokażę, jak to zrobić. Bardzo prosto. Możecie użyć wszystkich kolorów e, bibuły. I w ogóle, jeśli nie macie krepiny, to możecie tylko same takie kwiaty bibułowe zrobić. Jak to robimy? Potrzebujemy bibułę. Odcinamy około jedenastu do dwunastu centymetrów taki pas. Rozwijamy i odcinam sobie około czterdzieści centymetrów. Ja mam linijkę na taką długość, czterdzieści centymetrów, proszę, a może być więcej, może być mniej. Taki pasek. I popatrzcie, składamy na pół, ale musimy uważać, żeby nie zagiąć tego brzegu. Żeby on był taki lekko półokrągły. I co teraz? Umarszczamy, tak sobie umarszczamy i okręcamy. I znowu umarszczamy i okręcamy. Umarszczamy i obrót. I umarszczamy. No i popatrzcie, co nam wyszło. Taki fajny kwiat. Drucik ściskamy na dole drucikiem Oczywiście robimy zieloną łodygę i mamy kwiat. No dobrze, teraz pokażę jeszcze jedną rzecz. Otóż popatrzcie, tutaj jest zrobiona osłonka z krepiny. Jak zrobić taką osłonkę, a jednocześnie tym samym sposobem można zrobić kwiat. Popatrzcie, to krepina. Obcinamy dowolną wysokość krepiny i modelujemy samą górę. Jak to będzie wyglądało? Otóż, no może tej różowej utnę, ale tym razem utnę półtorej podziałki, bo zobaczycie, co z tego możemy zrobić. Na jakieś, moi drodzy, zmierzę trzydzieści centymetrów mam ten pasek. Samą górę, popatrzcie, co robię, naciągam. Wy wiecie, że krepina się pięknie naciąga, pięknie modeluje i dzięki temu robi mi się taka falbanka. Popatrzcie. Zrobiła mi się górą taka falbanka. No dobrze, ale jak zrobić takie ząbki? Potrzebuję szydełko. Szydełko ma takie zagięcie. I tym szydełkiem, tym szydełkiem te naciągnięte części modeluję w ten sposób, że zaciągam. Łapię sobie i zaciągam, tak robiąc taką falbankę. W miejsce, gdzie pociągnę tym szydełkiem, tam jest takie obniżenie i robią mi się właśnie takie ząbki. I tak sobie robię, moi drodzy, nie tylko osłonkę, to może być kwiat. Popatrzcie, mam zrobione tutaj takie dwa kwiatuszki. Właśnie tą metodą. Wystarczy zrobić zielone, zieloną łodygę, I kwiatek gotowy. Kolejny kwiatek. Mam nadzieję, że dzisiaj tych różnych możliwości pokazałam, pokazałam Wam trochę i że zrobicie przepiękne palmy czy bukiety, korzystając z tych pomysłów, z tych podpowiedzi, które tutaj zobaczyliście. Życzę Wam przepięknych palm oraz zdrowych, spokojnych, wesołych świąt Wielkiej Nocy. Do zobaczenia.